Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze stu dni w Minecraft Pustynny Świat. Do czterdziestu tysięcy subskrypcji brakuje mi mniej niż dwieście kliknięć, więc prosiłbym cię teraz o zostawienie suba na tym kanale, bym przeskoczył tą barierę i by pokazać hakerom, że nas nie pokonają. Jeśli film ci się spodoba, strzel też lajka, a ja zapraszam cię do oglądania. Powróciłem na pustynny świat po dziwnym, długim śnie, jaki miałem. Rozglądałem się, czy wszystko jest takie, jak to zostawiłem. Trzeba było się obudzić i przypomniałem sobie, że miałem wybudować tu mur, który będzie odgradzał naszą małą osadę od reszty świata. Postawione były już dwa filary, lecz rozwaliłem je, ponieważ stwierdziłem, że zbuduję mur z innego surowca. Zacząłem budować. Zacząłem od wyznaczenia pierwszej mini wieży, na jaką miałem plan, i później leciałem już po prostej, budując jednostajny mur. Nie było to zbyt ciekawe i zajęło mi to mnóstwo czasu, bo skończyły mi się w pewnym momencie materiały, ale efekt stawiania muru wyglądał następująco. Potrzebowałem zrobić bramę, dzięki której będziemy mogli przedostać się na drugą stronę. Nie miałem zbyt pomysłu na bramę, a i cały mur był do poprawienia. Zbudowałem coś prostego. Dodałem płotki i brama prezentowała się całkiem fajnie. Potrzebowałem później kaktusów, więc pozbierałem ich kilka i przystroiłem wejście po obu stronach, tak by wyglądało to na drogę oddzieloną kaktusami. Później wyrównałem trochę teren i dostawiłem jeszcze więcej kaktusów. Stwierdziłem, że zbuduję kolejną bramę, prowadzającą do tak jakby miasta. Zbudowałem ją w podobnym stylu co do tej głównej, lecz ta była mniejsza. Od niej będzie zaczynać się nasze mocarstwo. Jako że trochę się nabudowałem, kolejnego dnia postanowiłem wybrać się do Netheru, by zapolować na gasty, by dostać ich łzy, z których kryształy potrafią wskrzesić smoka. Skakałem, biegałem i szukałem białych latających potworków, lecz nigdzie ich nie było, aż nareszcie udało się znaleźć jednego, więc zacząłem strzelać do niego z łuku. Pierwszym strzałem nie trafiłem, lecz drugim odbiłem jego firebola, a za trzecim razem, gdy Ghast próbował strzelić, od razu strzała odbiła jego pocisk i został pokonany.
Po jakimś czasie szukania innych ghastów znalazłem na swojej drodze bastion, więc wykopałem trochę złota, aby zrobić złote buty, by pigliny mnie nie atakowały i wyruszyłem po złoto z bastionu. Było go naprawdę mnóstwo, a w ogóle nie było pilnowane. No, może jeden piglin patrzył się na mnie, jak rozkradam całe złoto, jakie się tu znajdowało. Mega dużo było tam tego złota, więc chciałem sprawdzić, co kryje się w środku bastionu. Ale niestety nie znam się na nich i szukałem czegokolwiek tak długo, że postanowiłem, że zrezygnuję. Podczas wychodzenia znalazłem jednak jedną skrzynkę ukrytą gdzieś w ciemnej uliczce, do której dostałem się przez jakiś przypadek. W środku jednak nie było nic nadzwyczajnego, więc postanowiłem wyruszyć dalej na polowanie na gasty. Niestety pokonywanie i samo znajdywanie gastów zajęło mi strasznie długo. Udało się ich pokonać wystarczająco na tyle, bym miał cztery łzy gasta, których potrzebowałem. Nawet nie wiem, ile ich wpadło do lawy, czy gdziekolwiek zaginęło. Wróciłem do bazy i ściąłem wyrośniętą trzcinę, bym mógł zmienić ją na papier i wymienić się z osadnikiem za mending. Więc wymieniłem cały papier, jaki miałem u osadnika i zakupiłem od niego mending. Mending włożyłem do elytry i wystarczyło tylko złapać skądś expa. Więc poszedłem uzupełnić jedzenie do krówek, tylko że zapomniałem mojej kochanej elytry założyć, więc pozyskałem jedynie jedzenie i skóry. Później postanowiłem, że wyruszę w podróż w poszukiwaniu kurczaków. Potrzebowałem ich, by robić strzały z piór. Jednak po kilku dniach podróży nic nie znalazłem, więc wróciłem do bazy. Stwierdziłem, że rozbroję tą automatyczną farmę trzciny. Nie była ona zbyt efektywna, a i nie wyglądała zbyt dobrze. Zamiast jej postawiłem kilka dodatkowych rzędów zwykłej rosnącej trzciny cukrowej. Wyleciałem elytrą na mur i z góry wyglądało to mega fajnie. Widok z murów na zmieniającą się naszą osadę to coś fajnego. Zleciałem na dół i chciałem postawić przy trzcinie taki mały składzik, gdzie będę składował zebraną trzcinę. Postawiłem go i stwierdziłem, że super będzie wyglądać taka plantacja z dwóch stron od wejścia. Więc zabrałem się do pracy. Na koniec wyrównałem teren i wszystko prezentowało się następująco.
Nadszedł czas, by stawić czoło smokowi. W sumie chciałem spróbować pokonać go łóżkami. Nigdy tego nie robiłem, więc byłem ciekawy, czy mi się to uda. Zebrałem kilka łóżek z opuszczonego teraz hotelu dla villagerów i wyruszyłem drogą do Endu. Znalazłem wejście do Strongholdu, które zostawiłem po pierwszym razie i leciałem w stronę portalu. Byłem dobrze przygotowany. Jedynym minusem było to, że miałem jedynie szesnaście strzał. Wleciałem do endu i zacząłem rozstawiać end kryształy, by zrespić smoka. Postawiłem cztery i smok zaczął się odradzać na nowo. Powstał smok i od razu po jakimś czasie, gdy się tylko zrespił, strzelił do mnie tym swoim jadem czy czymś, więc złapałem to do buteleczki, jako że było to jedno z osiągnięć. Czas był teraz na trafianie w każdy jeden kryształ bez faila. Szło to całkiem dobrze i naprawdę nie myliłem się prawie w ogóle. Chciałem wlecieć na jedną z wyższych wież, bym miał łatwiej do strzelania z łuku. Wleciałem na nią, lecz gdy tylko byłem na jej górze, smok zaczął mnie atakować i zepchnął mnie z niej. Na szczęście udało mi się zrobić wiadro i przeżyłem ten upadek. Zaatakował mnie jednak na lądzie Enderman. Nie miałem tarczy, więc szybko zjadłem koks jabłko i go pokonałem wtedy bez problemu. Został ostatni kryształ, a mi dwie strzały i udało się trafić ostatnią strzałą w ostatni kryształ. Teraz jedynie zabawa z łóżkami. Nie wiedziałem, co robię, więc weźcie to pod uwagę i nie hejtujcie za pomysły, jakie tu zobaczycie. Postawiłem jakoś losowo łóżko i czekałem na perć smoka. Perła w rączce, jaką udało się wydropić od jakiegoś endermana i lecimy. Dwa łóżka, niecałe pół H P smokowi odjęte, chyba nie najgorzej, lecz paliłem się i wszystko dookoła w sumie również. Zgasiłem wszystko to, co zapaliłem łóżkiem i gasiłem wszystko jak strażak. Wypiłem potkę na Instant Health i smok znów zleciał, więc jedno łóżko, no to nie było zbyt dobre. Odbiegłem, bo strzelił jadem i na koniec jeszcze tego przylotu dodałem mu od siebie jeszcze jedno łóżko.
Odleciał z trzydziestoma procentami zdrowia i nadszedł czas na ostatni jego zlot. Pierwsze łóżko prawie zginął, chociaż w sumie ja także użyłem drugiego łóżka i aktywował się totem, lecz smok totemu nie miał i został pokonany. Zawsze lubię patrzeć na ten moment. Moment, gdy smok zostaje pokonany. Po powrocie do bazy miałem plan na pewną wielką budowlę, lecz musiałem się pozbyć tego mojego małego lasku, bo właśnie tu ona będzie miała miejsce. W planie było wybudować wielką bibliotekę, taką jak na styl w Aleksandrii. Na ten moment stało tam jeszcze coś z villagerami i z tyłu ten opuszczony hotel. Więc czas przyszedł na to, by wszystko rozebrać. Zacząłem od tych małych klatek dla villagerów, dałem im wolność. Wiadomo, na jakiś czas tylko, no ale teraz mogli sobie latać po naszej osadzie. Rozebrałem cały ten budynek, rozwaliłem płotki i mównicę, zacząłem budować fundamenty nowego miejsca. Zbudowałem schodki i minimalnie miałem plan, by było coś w podziemiach tego budynku, więc zacząłem budować podłogę na piętrze. Z naszego magazynu wyglądało to na ten moment w ten sposób. I powoli kończyły mi się materiały do budowy. Strasznie dużo czasu w tym odcinku poświęciłem na budowanie i mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jako że ten odcinek będzie przez wszystkie budowle, pozyskiwanie materiałów nieco krótszy, mam dla was wyzwanie. Jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę, za tydzień wlatuje kolejne sto dni z pustynnego świata. Nie miałem lootingu na swoim mieczu, a chciałem zmierzyć się z Witherem, by była jeszcze jakaś fajna walka w tym odcinku. Wziąłem mównicę, pognałem do bliskiej wioski, by jakiś villager mi taką sprzedał. Po jakimś czasie udało się dostać tą książkę, więc włożyłem enchant do miecza i byłem gotowy wyruszyć na przygodę pokonywania czarnych szkieletów. W Netherze szukałem fortecy i totalnie nie pamiętałem, w którą stronę ona była. Ostatecznie udało się ją znaleźć, więc teraz jedynie polować na czarne szkielety. Lecz było tu totalnie pusto. Korytarze fortecy nigdy chyba nie były tak puste jak tutaj.
Od czasu do czasu mijałem jakiegoś pigmena, gdzieś w tle były blazy, a nigdzie nie było witherowych szkieletów. Nareszcie po jakimś czasie znalazłem pierwszego. No, nie udało się za pierwszym razem wydropić jego głowy. I za drugim również się nie udało, a przerwa pomiędzy tymi dwoma szkieletami była tak duża, że stwierdziłem, że stracę zbyt dużo czasu na samo szukanie ich. Zrezygnowany zaatakowałem pigmena, by wywiązała się jakakolwiek walka, ale stwierdziłem, że czas wracać i odpuścić sobie szukanie głów, bo i tak straciłem na to mnóstwo czasu. Po powrocie do naszej osady zebrałem wyrośnięte zboże i marchewki, ponieważ chciałem wyruszyć w podróż w poszukiwaniu kur. Pierwsza wyprawa w drugą stronę świata nie powiodła się. Wyruszyłem więc w stronę, od której zaczęliśmy budować mur. Jak się okazało, zwiedziłem naprawdę mnóstwo wiosek, a i tak po kilkunastu dniach biegania, latania za nowymi wioskami, gdzie miałem nadzieję na dwa kuraki, nigdzie ich nie było. Więc wróciłem do naszej bazy z pustymi rękami. Nocą również spróbowałem swojego szczęścia, bo przecież małe zombie czasem jeżdżą na kurczakach. Ale niestety nie miałem zbyt dużo szczęścia ogólnie w tych stu dniach. Więc pokonałem pająki, szkielety i creepery. Kolejnego dnia zabrałem się za równanie i zbieranie materiałów do dalszej budowy biblioteki. Zrównałem teren obok naszego magazynu, wykopałem wszystkie sandstone i stony, jakie tam były, i dookoła było tego jeszcze do równania całkiem sporo. Miałem pomysł, by zrobić w tej naszej osadzie takie miasteczko na pustyni. Jakieś z piramidami, budynkami, może jakimś targiem. Dajcie znać, co sądzicie o tym pomyśle. Wróciłem do budowania. Wykładałem podłogę i coraz bardziej podobał mi się pomysł, by robić to na live'ach. Jako że jest to trochę za nudne na odcinek, lecz podczas live'a mógłbym z wami przecież rozmawiać i odpowiadać na wasze pytania. Budowałem też początek dolnej ściany, by osadnicy nie wchodzili jeszcze pod budynek. Kolejnego dnia chciałem troszkę powalczyć, więc na początek pokonałem szkieleta oraz zombie, później zaatakowałem żelaznego golema, Silny jest skubany, ale znalazłem na niego sposób. Chłopina nie radzi sobie z wodą i chyba nie potrafi pływać, więc rozlałem ją i bez problemu pokonałem. Później przetestowałem tą metodę na jeszcze jednym z golemów i okazała się nie najgorsza. Chciałem nauczyć się potrikować jeszcze w ten dzień. Widziałem fajny trik z łódką na lawie, więc musiałem go wypróbować. Podbiegłem na źródełko lawy, które było blisko bram naszych murów i zacząłem próbować trik. No, za pierwszym razem porządnie się wykąpałem w lawie, bo nie udało mi się nawet na sekundę stanąć na łódkę. Lecz kolejne razy pojedynczy skok na łódkę, która stoi na lawie, się udawały. Chciałem spróbować w takim razie podwójny skok. Lecz ten niestety mi się nie udał i wykąpałem się w lawie po raz kolejny. Podwójne skoki mi nie wychodziły, aż w końcu skończyły mi się łódki, więc czas było zakończyć trikowanie. Z samej góry murów nasza osada prezentowała się coraz fajniej. Dużo jeszcze pracy przede mną, lecz mam mnóstwo ciekawych pomysłów co do tego świata. Więc elegancki łoterek i zabrałem się do pracy. Zebrałem całą trzcinę, jaka wyrosła na dwóch moich farmach. Było jej naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zebrałem całą i schowałem ją do skrzynki. Uzbierałem prawie pół dużej skrzyni trzciny za jeden raz zbierania. Mega dużo, lecz trzcina mi będzie jeszcze potrzebna w dużych ilościach. Później pomyślałem, że wybuduję wieżę do naszych murów, lecz znów nie miałem surowców, by to zrobić. Więc kilkanaście minut kopania i wyrównywania terenu w naszej osadzie i miałem trochę materiału. Stwierdziłem jednak, że wolę jako pierwsze wybudować bibliotekę, więc wziąłem się za jej budowanie. Postawiłem ściany, zrobiłem pierwsze pomieszczenie i dodałem tam półki z książkami. Lecz będę potrzebował ich naprawdę o wiele więcej, jeżeli chcę, by udało mi się zrobić gigantyczną bibliotekę. Zrobiłem fajne wejście i planowałem w głowie, jak chciałbym, by ta biblioteka wyglądała. Lecz potrzebowałem do tego mnóstwo materiału. Kolejnego dnia postanowiłem, że rozbiorę ten brzydki hotel, co stał za biblioteką, więc zrównałem go z ziemią, usunąłem łóżka i nie było tego budynku po kilku dniach. Później nakarmiłem krówki, by powiększyły swoją rodzinę i trzysetny dzień dobiegał końca. Więc jeśli chcesz zobaczyć live z tego świata, Jak na przykład buduję mur, czy pozyskuję surowce, daj znać w komentarzu pod tym filmem. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę, suba, by zrobić na złość hakerom, a ja dziękuję Ci za oglądanie, trzymajcie się, cześć!